Cześć! Dzisiaj porozmawiamy na temat oryginał czy zamiennik, jeżeli chodzi o części zamienne do samochodów zabytkowych. Zapraszam do oglądania odcinka. Ryszard Czerwiński, ClassicMania.pl. Tutaj trzymam zderzak przedni zdjęty z maluszka, który jest za moimi plecami. Podejdę może bliżej, żeby go wam pokazać. Generalnie nie jest zły, pomimo swoich ponad 40 lat. Niemniej jednak, pomimo usilnych starań, czyszczenia wszelkimi możliwymi pastami, i tak pewne wżery, pewne zabrudzenia nie udało się usunąć. Poza tym tu mamy już zniszczoną powłokę galwaniczną i tu jest wgniotka. W związku z czym, co robić? Pierwsza metoda, naprawa poprzez ponowne chromowanie, tutaj wyklepanie tego zderzaka i to jest wariant pierwszy. Cena w zależności od warsztatu, z którym rozmawiałem, od 500 do nawet 1500 zł za taki jeden mały zderzak do malucha. Opcja druga, poszukanie w internecie, tudzież na giełdach oryginalnego zderzaka z epoki PRL-u. Zdarzają się też nowe sztuki, takie leżaki magazynowe, co jest oczywiście lepszym rozwiązaniem, a cenowo niejednokrotnie nawet korzystniejsze, gdyż ceny, które widziałem w internecie, wahają się od 200 do 1000 zł. I trzeci wariant, który wybrałem na potrzeby tego odcinka, to zakup nowego zamiennika. Otwieram go i zobaczmy, co to przyszło. Jest ładnie zapakowany, oznaczony literką P jako przód. No, trzeba przyznać, że wygląda naprawdę ładnie. Co do wykonania, na ten moment nie mam uwag. Zobaczymy, jak będzie pasował na samochodzie. Dla porównania przyłożę te dwa zderzaki obok siebie. Ocencie.
A ja się biorę za montaż zderzaka na samochód i wtedy może jeszcze parę słów na ten temat. Tutaj jeszcze raz z bliska pokażę Wam oba zderzaki. Nie zaznaczyłem kwoty, za którą kupiłem nowy zamiennik. Jest to niecałe 300 zł, łącznie z wysyłką. Zderzak w zasadzie na drugi dzień był u mnie, więc tutaj też duży plus, jeżeli chodzi o szybkość pozyskania tej części. Wszystko mam już gotowe do montażu, zaraz do niego przystąpię. Jeszcze taka mała dygresja. Fajnie jakby w zestawie były nowe śruby, których brakowało. Te akurat dokupiłem, tak żeby wszystko było ładne, nowe, błyszczące. Gdyby była druga osoba, na pewno byłoby to łatwiej, ale dam radę. Dobra, ja to zaraz podokręcam, wyreguluję i widzimy się za moment. Tak jak widzicie, zderzak już założyłem. Tu od siebie mogę dodać, że wszystkie otwory montażowe, wszystko pasowało. Jeżeli chodzi o wymiar, myślę, że jest to idealne odwzorowanie oryginału. Nie mam uwag. Dla porównania zderzak zdjęty z tego samochodu Tak więc w przypadku galanterii, jeżeli jest dobrze wykonana, myślę, że spokojnie może ona zastąpić oryginał, aczkolwiek nadmieniam, że nie ma nic lepszego jak oryginał. Kwestia tylko jego dostępności i ceny, jaką trzeba za niego zapłacić. Jeżeli chodzi natomiast o części mechaniczne, zapraszam Was do obejrzenia odcinka naprawy w czasach PRL-u. Link znajdziecie tutaj. Ja tylko dodam na przykładzie takich dwóch śrub, które trzymam w rękach. Ta oto to oryginał niemiecki, wykonany przez firmę Kamax. Przeznaczona jest do zawieszenia w Mercedesie W111. W tej ręce trzymam natomiast zamiennik tej śruby wykonany przez tokarza w epoce właśnie Polski Ludowej, nomen omen mojego znajomego. Sygnował on swoje produkty tą ruską gwiazdą. I co warto nadmienić? O ile w przypadku zderzaków, galanterii głównie chodzi nam o wygląd, o tyle w przypadku części mechanicznych należy zwrócić uwagę na materiał i ewentualną obróbkę cieplno-chemiczną, chemiczną, cieplną, która jest wykonywana na tego typu elementach. Gdyby zamiennik nie został poddany nawęglaniu, tak jak w tym przypadku został on właśnie, gdyby natomiast tej obróbki nie było, bardzo szybko straciłby on swoje właściwości na skutek drgań w zawieszeniu, wyrobiłby się i byłaby to w zasadzie sztuka dla sztuki i oszukiwalibyśmy sami siebie. Tak więc to jest ważne przy częściach mechanicznych. Wymiar, a może przede wszystkim materiał i jakość wykonania. Ja Wam dziękuję za obejrzenie odcinka. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i do zobaczenia w kolejnych.